Konferencji prasowej trener Górnika, Grzegorz. Poproszę o zadawanie pytań. Congratulations, Górnik. So, again, conceded easy goals, and the first half not looked very, very good in games. I'm very disappointed how the attitude is in our team in first half. I did not think was very fair first half. Second half, I think we took the chance to get something from here, but we couldn't.
Przede wszystkim chciałbym pogratulować Górnikowi zwycięstwa. Dzisiaj znowu za łatwo straciliśmy gola, chcieliśmy ilość szczęścia, jaka się nie udawała. Byłem bardzo zawiedziony tym, jak wyglądaliśmy w pierwszej połowie. W drugiej to się trochę poprawiło, ale to niewiele dało. No i chciałem powiedzieć wszystko, no i się nie udało.
We also we couldn't don't use the opportunities what we want to create in the first. We play going fast, we need to create and use them these chances. I think we missed some people and
No tak materiałem dzisiejszy, chcieliśmy jak najszybciej znowu wyjść na boisko i grać. I nam się taka okazja, tym bardziej, że z tym samym przeciwnikiem, nadarza już we wtorek i zagramy już we wtorek z drużyną Górnika i będziemy chcieli się odegrać.
Jeżeli są pytania z sali, to proszę o zadawanie.
Jakub Lisowski, Głos. Panie trenerze, 2 dni temu pełno optymizmu. Chyba wszyscy wierzyliśmy, że zespół jest w stanie zagrać przynajmniej tak samo jak w pierwszej połowie ze Stalą. Co się stało, że dzisiaj no, zupełnie inny obraz Pogoni?
Yeah, 2 days we were very optimistic. We believe we can play like in the first half of Stal. What happened today that we didn't look like that?
Yeah, I think our attitude for the beginning of the game was not good enough. Still, we created big score chances during this time, but it was Górnik that scored. But the summary is that we didn't look good enough as a team in first half. The reason for this, I need some more time to figure out.
Na pewno to dzisiejsze nasze nastawienie nie było odpowiednie, zwłaszcza to nastawienie, tak jak wcześniej powiedziałem, w pierwszej połowie. Żeby powiedzieć tak naprawdę, co nie zagrało, to będę potrzebował trochę więcej czasu, żeby to rozgryźć.
Czy w pana odczuciu dzisiaj można już powiedzieć, że szansa na Mistrzostwo Polski i spełnienie tych marzeń kibiców uciekła, czy jeszcze się będzie tliła taka nadzieja w panu, w drużynie?
How you think that being the champion of Poland, but today it's impossible because it's a dream now.
Today I don't think about this at all. I thinking about fixing what went wrong today to make sure that we are ready for Tuesday. This is what we can do.
Na dziś nie myślę o tym zupełnie. Myślę o tym, co należy poprawić po takim meczu, zwłaszcza przed wtorkiem i tylko to zaprząta moje myśli.
Czy są jeszcze jakieś pytania? Jeżeli nie, to dziękuję za udział w konferencji. Za chwilę druga część z udziałem trenera gospodarzy.
Dziękuję.
Kontynuujemy pomeczową konferencję prasową. Po meczu wygranym przez Górnik Zabrze z Pogonią Szczecin 1-0. Wraz z nami trener gospodarzy Jan Urban. Panie trenerze, poproszę na początku o krótki komentarz do meczu.
Powiem tak, bardzo dobra pierwsza połowa, graliśmy tak, jak żeśmy chcieli. Strzeliliśmy bramkę, mieliśmy sytuację do podwyższenia wyniku. Pogoń też miała swoje, ale wiedzieliśmy, że my będziemy mieli, oni też. Natomiast nie mogliśmy zagrać otwarcie z Pogonią, iść wysokim pressingiem, bo by nas pokarali. To nam wyszło dobrze. A w drugiej połowie po czerwonej kartce, która była, można powiedzieć, że brawa dla drużyny za taką heroiczną walkę. Zablokowaliśmy mnóstwo strzałów. No brawo, brawo, bo żeśmy troszkę ostatnio pocierpieli. Nie szło nam, jeśli chodzi o wyniki, nie szło nam za dobrze i takie zwycięstwo na pewno odbudowywuje morale, bo nie jest łatwo się podnieść po dwóch porażkach, gdzie moim zdaniem graliśmy dobrze w piłkę, wręcz byliśmy lepsi od przeciwnika i nie zdołaliśmy nawet zapunktować. I no wiemy, o jakich meczach mówię. Dziękuję.
Proszę o zadawanie pytań.
Dzień dobry, Łukasz Hanak, Roosevelt 81. Panie trenerze, drugi mecz w pierwszym składzie Enalego i widać, że po tej przerwie na kadrę to jest chyba wygrany najbardziej Enali.
Kto? A, no.
Dzisiaj bramka, już w poprzednim meczu powinna być bramka. Do tego trochę plaga kontuzji. Pierwsze pytanie właśnie o Enalego. Jak pan go ocenia, a drugie, czy te kontuzje, które mamy, są poważne?
Każde wejście zawodnika, który przez dłuższy okres czasu nie gra, dostaje swoją szansę i ją wykorzystuje, to nas wszystkich cieszy. Mnie, Enaliego, drużynę, kibiców, bo rzeczywiście w tych dwóch spotkaniach zagrał naprawdę, naprawdę dobrze i to jest gra, jakiej ja od niego oczekiwałem. Wcześniej, kiedy dostawał swoje szanse, no nie, to nie było to, czego oczekiwałem od niego. Tam było za dużo gry indywidualnej. No nie wiem, czy był tak bardzo zestresowany, czy tak bardzo chciał wykorzystać właśnie tą swoją szansę, ale to wszystko mu nie wychodziło. Dostał kolejną i fajnie, fajnie, że ją wykorzystał, bo wiemy, że mamy dobrego piłkarza w kadrze. Co tam jeszcze było?
Kontuzje.
Kontuzje? Dzisiaj? Czy... No nie, no te poprzednie troszeczkę kłamałem, przyznaję się, już się pytali, czy wszyscy do dyspozycji, no byli wszyscy, a naprawdę nie byli, no ale też się przyznaję, nie? Bo nie <laughs> będę mówił, kto jest, niech przeciwnik też pogłówkuje, kto jest, kto nie jest. Rzeczywiście mieliśmy z tym problem, bo Filipe nie ma rytmu meczowego i to też było widać, chociaż dał znakomitą pierwszą asystę. Będziemy wprowadzać Filipe i ja oczekuję od niego, że będzie grał na swoim poziomie na wiosnę dopiero. Także ten Rasi czy Czyżu, no wydaje mi się, że ktoś z nich może być na kolejne spotkanie w Pucharze albo z Radomiakiem.
Dzień dobry, Piotr Gierczy z Polskiej Agencji Prasowej. Za co czerwoną kartkę dostał Erik? Jak to było, jak pan to ocenia? Bo nie do końca.
Za to, że jest frajerem, a nie, przepraszam, za to, że powiedział, że jest frajerem ktoś tam. Ale on mówi, że tam u nich frajer to gość. No może tak jest, no może nie chciał obrazić, nie wiem.
No nie, no nie powinien tego zrobić. Jakbyśmy tego meczu nie wygrali, to Eryk by na Mistrzostwa Europy nie pojechał, bo bym go udusił. No tak.
Rafał Musiał z Dziennika Zachodniego. Dobry wieczór, panie trenerze. Ja chciałem zapytać o ten pomysł, w którym bardzo mocno zaskoczyliście Pogoń, to znaczy bardzo długich piłek bezpośrednio za plecy obrońców, tak?
Dobry wieczór.
I oni mieli olbrzymie problemy z tym, żeby nadążyć za tymi akcjami. Kiedy pan wpadł na ten pomysł, żeby właśnie w taki sposób zaskoczyć Szczecinian?
Ale to nie jest wielka sztuka wpaść na taki pomysł ze względu na to, jak gra Pogoń. Jeśli by pan prześledził mecze Pogoni, to Pogoń naprawdę gra widowiskowo ładnie. Mnie się podoba i wręcz dążę do takiej gry. Natomiast jest tam dużo jakości i często spychają przeciwnika do głębokiej obrony i ich obrona gra bardzo wysoko, bo musi podejść, gra wysoko. Natomiast no nie jest łatwo też ich zaskoczyć, bo mają szybkich zawodników, mam na myśli obrońców, ale my też. My też mieliśmy szybkich i Luko, i Enali. Wiedzieliśmy, że mamy tą szybkość i dlatego chcieliśmy ją wykorzystać. Stąd też dosyć dużo tych piłek za plecy na wolne pole. No taki rzeczywiście był nasz plan, nie gry, bo dzisiaj wiedzieliśmy, że piłka bardzo, bardzo śliska, warunki są jakie są. Przy ataku pozycyjnym Pogoni wiedzieliśmy, że wiele piłek odzyskamy. W jaki sposób je wykorzystamy, to inna sprawa, ale wydaje mi się, że w pierwszej połowie mieliśmy kilka takich naprawdę dobrych sytuacji, gdybyśmy, nie wiem, to ostatnie podanie było lepsze albo wykończenie. W drugiej połowie już tego nie mogliśmy zrobić, przede wszystkim od momentu, kiedy graliśmy jednego zawodnika mniej.
Na konferencji przed meczem użył pan takiego bardzo dosadnego słowa o nastrojach w zespole, tak? Mówiąc kolokwialnie, chodziło o rozczarowanie wynikami poprzednimi.
Tak.
Czy postawa zespołu dzisiaj była odzwierciedleniem tego odczucia, bo jednak to mnóstwo piłek branych na ciało, bardzo dużo takich bezpośrednich zwarć, tak? Nie było w ogóle odpuszczania, to ta złość się przełożyła też na postawę piłkarzy?
Wie pan co, takie mecze dla trenera to nie jest wielki problem, żeby zmotywować zespół. Oni wiedzą, w jakiej sytuacji są, kto jest w dobrej dyspozycji i wiedzieli, że Pogoń na wyjeździe wygrała 4 mecze, 2 remisy, 2 porażki. To o czym świadczy, oni praktycznie zdobyli chyba tyle samo punktów u siebie, co na wyjeździe, albo u siebie bodajże jeden więcej. To znaczy, że kurde, łatwo nie będzie. Łatwo nie będzie. Ale drużyna wiedziała, że grała dobrze, mimo to, że przegraliśmy ze Stalą i z Puszczą.
To nie było odbudowywanie zespołu, bo musimy grać lepiej, będziemy grali lepiej, to będziemy punktować. Nie, myśmy grali dobrze. Myśmy grali dobrze, ale nie potrafiliśmy skonkretyzować naszych sytuacji w tamtych spotkaniach i to bolało na pewno bardzo, bo tak jak wcześniej wspomniałem, przegrywasz mecz, przeciwnik jest lepszy, zamykasz się i pracujesz dalej, bo nie masz argumentów ku temu, żeby powiedzieć, że mogliśmy osiągnąć coś więcej. W tym przypadku rzeczywiście tak. Natomiast no, nie będę ukrywał, że obawiałem się o wynik wtedy, kiedy zaczęliśmy grać bez jednego zawodnika, bo tak jak mówię, Pogoń ma wiele jakości i w każdym momencie ci może strzelić bramkę.
Trochę pan uprzedził moje kolejne pytanie właśnie, bo słuchając początku pana wypowiedzi oceny meczowej, ona brzmiała dokładnie jak przy ostatnich dwóch meczach, tak? Czyli świetny początek, prowadzenie 1-0 i mnóstwo okazji do podwyższenia wyniku. Miał pan gdzieś taką duszę na ramieniu w pewnym momencie, że historia się powtórzy po raz trzeci?
Czy miałem? No miałem, nie ukrywam, że miałem obawy o to, że tak się może stać. W pierwszej połowie na pewno nie. Widziałem cały czas, że to my możemy z kontrataku podwyższyć wynik. Takie było moje odczucie z gry zespołu, bo wychodziło to tak, jak żeśmy sobie zaplanowali. Ale nie, w drugiej połowie oczywiście, że tak, że miałem obawy, bo w niektórych momentach zepchnęli nas bardzo głęboko i trzeba było bardzo ofiarnie wiele strzałów bronić lub oni nie wykorzystali swoich dogodnych sytuacji.
Moje ostatnie pytanie to był element dwumeczu trochę ligowo-pucharowego. Czy takie zwycięstwo ligowe daje przewagę psychologiczną przed meczem pucharowym na wyjeździe?
Tak. Wydaje mi się, że to zupełnie inne spotkania. Puchary to zupełnie coś innego. Też tam można taktycznie grać zupełnie, zupełnie inaczej. Będą zmiany moim zdaniem i w Pogoni, i u nas. Inne spotkanie, warunki wydaje mi się, że będą inne. Tam naprawdę mają fajną murawę do gry. Trochę inne będzie spotkanie. Zobaczymy, jak sobie z nimi poradzimy, bo na pewno Pogoń pucharu nie odpuści, bo to jest zespół, który ma bardzo duże ambicje i w pucharze, i w lidze.
Czy są jeszcze jakieś pytania?
Dziękuję bardzo.
Zatem dziękuję bardzo za udział w konferencji.
Dobranoc.